A dzisiaj dziesięć podstawowych różnic, które rzuciły mi się w oczy po przyjeździe do Polski z Bułgarii, czyli to, co najbardziej zauważyłem, jaka jest różnica pomiędzy życiem w Polsce a w Bułgarii. Wyjechałem z Bułgarii i przyznam szczerze, że jeszcze do mnie to nie dotarło. E, natomiast jestem mega szczęśliwy, e, przyjeżdżając tutaj i widząc, jak to miejsce się zmienia. I chciałbym podzielić się tym, co odczułem po przyjeździe do Polski, po dwóch latach bycia w Bułgarii. Natomiast od razu dwie sprawy. To, że wyjechałem, nie znaczy, że nie uważam, że to miejsce jest warte uwagi. Natomiast moja przyczyna wyjazdu była bardziej prywatna niż zawodowa. Już w następnym tygodniu wracam do Bułgarii i już z, z grupami ludzi będziemy szukać nieruchomości na zamówienie. Na ten moment chciałbym skupić się dzisiaj na tym, co odczuwam w Polsce pozytywnego i negatywnego po przyjeździe. Więc tak właściwie, co się zmieniło? Przede wszystkim, co mi się rzuciło w oczy, to jest w Polsce wszechobecne narzekanie na wszystko. Polacy narzekają. Wszędzie, zawsze i na wszystko. Traktuję to narzekanie Polaków jak taki element kultury, bez którego czasem trudno jest nawiązać e, wspólną nić porozumienia, e, więc bardzo często po przyjeździe po prostu staram się troszkę bardziej narzekać, żeby się dogadać z Polakami. Tak swoją drogą, moje ulubione. Drugą niesamowicie ważną różnicą, którą zauważam, jest standard picia kawy. Na Orlenie w Polsce ogromna, prawie półlitrowa kawa, w Bułgarii małe maszynki, szybka kawa i w drogę. Trzecią kolejną rzeczą, która niesamowicie rzuciła mi się od samego początku w oczy, jest taka kultura jazdy na drogach. Spokojna muzyka, ludzie jeżdżący spokojnie, wolno, uważający, pozdrawiający siebie nawzajem, przepuszczających się, wpuszczających się, jazda na tą, jak się to nazywa?
Zakładkę.
Na zakładkę. To jest po przyjeździe z Bułgarii, gdzie każdy się wszędzie wciska, trąbi na siebie, tam pokazuje, krzyczy. Jest to naprawdę rzucające się w oczy. No i od razu czwartą rzeczą, która również mi się bardzo rzuca w oczy, jest standard dróg oraz komunikacji. Wszędzie mamy teraz w Polsce eski, autostrady. Sam byłem w szoku, jak w okolicy mojej małej miejscowości rodzinnej wszędzie są rozwidlenia i wszędzie są jakieś nowe drogi pobudowane. W Bułgarii niestety z niskoprofilowym samochodem ciężko jest wytrzymać.
Jeżeli przy drogach już jesteśmy, to na pewno co rzuca mi się w oczy jest to nastawienie do przyjezdnych. Już nie mówię o konflikcie Ukraina-Polska, który w tym momencie poniekąd występuje. Mówię po prostu o turystach. To mi się od zawsze rzucało w oczy, że tutaj w Polsce turysta jest dużo lepiej traktowany niż w Bułgarii. Świadczy o tym na przykład fakt, że będąc turystą w Bułgarii, nie mając bułgarskiego numeru telefonu, nie jesteś w stanie w sezonie zapłacić nigdzie za parking. Co to oznacza? Zaparkujesz, przyjedzie pajączek, zabiera ci samochód i masz jakieś sto lewa w plecy. I odnośnie jeszcze tego podejścia do przyjezdnych, co rzuca mi się w oczy, to taka lekka różnica w manierze. W polskiej kulturze właśnie ludzie narzekają, ponarzekamy sobie nawzajem i jest ok, i potem gadamy normalnie. W Bułgarii jest taka mm, delikatna opryskliwość, dzięki czemu jak jesteś po raz pierwszy raz w Bułgarii e, i masz styczność z tymi ludźmi, możesz mieć e, wrażenie, że oni są po prostu niemili, że się do ciebie do czegoś doczepiają, że e, mają do ciebie jakiś problem. A po prostu to jest, mam wrażenie, taki element kulturowy. Kolejnym punktem na pewno, który bardzo rzuca się w oczy, jest to standard obsługi klienta w restauracjach, sklepach, magazynach, wszędzie generalnie. Standard obsługi klienta jest nieporównywalnie dużo większy w Polsce. To może też dlatego, że w Bułgarii jest zupełnie inne pojęcie robienia pieniędzy. Tutaj ludzie w Polsce przyzwyczaili się już, że żeby wziąć dużo, trzeba wyprodukować dużo i odpowiednio się zareklamować. W Bułgarii jeszcze tak to nie działa. Generalnie każdy dodatkowy wysiłek, który dasz Bułgarowi, będzie spotykał się z jego oporem i niechęcią dodawania tobie więcej wartości niż to, za co mu zapłaciłeś. To, co na pewno zostało mi po Bułgarii, to niestety dla Bułgarii muszę powiedzieć pewnego typu trauma. Po wszystkich tych sytuacjach, gdzie zlecałem jakąś pracę komuś, dawałem coś komuś do roboty i albo były brane zaliczki, nie była robota wykonana w terminie, niedokończona, niedokładnie, nie w terminie. Wygenerowało to w pewnym sensie taką traumę we mnie, że jak teraz nawet mieliśmy w naszym domu zlecić elektrykowi pracę, to w pewnym sensie aż moje ciało bało się, czy za chwilę znowu ktoś czegoś nie zawali. A jednak w Polsce to się spotyka dużo, dużo rzadziej, w szczególności jeżeli chodzi o mechaników samochodowych. A jeżeli już przy zleceniach i usługach jesteśmy, to już we wtorek dwudziestego czwartego Do dwudziestego siódmego będę w Słonecznym Brzegu w celu poszukiwania nieruchomości na zamówienie, a później od dwudziestego siódmego do trzydziestego pierwszego w Bansko, również z klientem. Będziemy szukać nieruchomości. Jeżeli chcielibyście dołączyć, to zapraszam do kontaktu. Kolejną, przedostatnią różnicą, którą dostrzegłem, jest pewnego rodzaju szok kulturowy, który przeszedłem po powrocie podczas biesiadowania, podczas obiadów rodzinnych, podczas spotkań z ludźmi, gdzie zauważyłem, że wszyscy wszystko przyspieszają. Wręcz nienaturalne było dla mnie jedzenie oraz rozmawianie z ludźmi na początku. Zanim ja zacząłem coś mówić, to oni już dawno skończyli temat i już są przy następnym. Ta, ta prędkość życia tutaj wręcz mnie uderzyła. Ta nieumiejętność, moim zdaniem, bawienia się i cieszenia się z tej jednej drobnej chwili podczas jedzenia posiłku. Już zupa, obiad, tego, tego, deser, cyk, cyk, tort i nie ma. Godzina i po sprawie. W Bułgarii siedzi się, biesiaduje, rozmawia i zwraca się na siebie uwagę. I teraz wiem, że na to czekaliście. Dziesiąty punkt, dziesiąta różnica to oczywiście jest pogoda. Nie da się tego ukryć, że po prostu z lekkich sweterków, t-shirtów przeskoczyłem w kurtkę zimową. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. E, widzimy się już jutro, e, we wtorek w Słonecznym Brzegu. Kto jest, niech da znać. E, I na weekend w Bańsko poszukujemy nieruchomości na zakupienie. Pozdrawiam serdecznie, Szymon Stasiak.